Cześć! Kontynuujemy przygodę w naszym królestwie i muszę się przyznać, że nagrywam ten odcinek drugi raz, także może nie będzie jakoś wiele moich emocjonujących reakcji, ponieważ za pierwszym razem oczywiście nie sprawdziłam mikrofonu, więc głos się mój nie nagrał, także super, ale to nic. Lecimy dalej. W tym odcinku zagramy sobie 3 tygodnie, tak będzie w miarę. I co? I przyjmujemy pierwszego petenta, generała. Super, znalazł wieśniaka. Dobra. No i mamy tutaj naszego potencjalnego sojusznika, który mi się w ogóle nie podoba. Straszna maruda z niego. No. Córciu, nie w tym momencie.
Iba. Duakana.
Ach, okropna ta Asalia jest.
Alapa.
Ale chyba nic jej nie powiedzieliśmy.
Da.
Będę wybierać to, co wybierałam. I z tym sobie radzić.
Iwu.
Da boy.
<laughs> Jej reakcje są cudne.
Flattery. Flyery.
Oh.
Swoja.
Oya.
Wasano. Plata swata.
Tak, pozwalam.
Flyo. Flyai.
<laughs>
Sadovoi.
Koi. Dabo.
Fladas.
O.
Swai.
A jednak groźni.
Fladai. Sayakoi.
Ale...
Oi.
Ojej. Ojadajo.
Tak właśnie.
Flada woi. Flada woi. Ojedas.
Biedna ta Lorsulia. Jak nie jeden potencjalny mąż, który jest barbarzyńcą, <laughs> aż mi się język poplątał, to jeszcze jakiś płaczliwy książę.
Fladia. Oja flay.
Fladoi.
Rabate barwo.
Fladayeway.
Duboiwo.
Ciężka sprawa.
Uya flay.
No, ale nie mamy możliwości odmowy, tak czy siak. Musimy przyjąć jego propozycję, ale na naszych warunkach w takim razie.
Ui kaba.
Sadavoy. Fladai. Swoya.
No i za pierwszym razem wzięłam sobie dodatkowych ludzi. Teraz też to zrobię.
Oi. Da ba wo wo wo.
Hui. Sayakoi.
Dobra, czytaj sobie te książki.
Uyadayo.
Wa da da bi wa.
Uya.
No i mamy sojusznika pierwszego i weźmiemy sobie, wezwiemy tą Adę. Nie wiem, kim ona jest w ogóle. Ona ma tylko 60 ludzi. Ciekawe. Ale może się przyda. I co? I wychodzimy stąd. Idziemy do córeczki. Ech. Dostaniemy od niej po głowie. <laughs> No nie zazdroszczę tej Lorsuli biednej, ale takie czasy.
Uvana.
Oh. We bai. Oi. Doi.
No przykro mi.
Da bo wa da. U.
No ja chciałam, ale on nie mógł.
Doi.
Ufugula.
O nie.
Alakesuno. Adonhuno kas.
No nie wiem, czy to życie w wiosce też takie usłane różami by było. O nie. Biedna. Obraziła się na ojca. Jestem ciekawa, jakie ma relacje z matką, bo w sumie nie było chyba nigdzie pokazane.
No ale idźże tu. No, nie cierpię tego przechodzenia w inne miejsce. Okej, no to do sypialni. Z żonką trzeba porozmawiać, powiedzieć jej, że mamy kandydata na męża dla Lorusuli.
Imo.
Tabuwa.
Istava.
Boya.
Obanawa.
Ale. Ainiba. Uva.
No, potencjalnie lepszy wybór książę niż barbarzyńca, ale ja się boję, że to nam wyjdzie jeszcze kiedyś bokiem.
Kamabu. Estina. A I. Ivana. Evaka.
Kaboa. Biwai.
Aba.
Koi.
Ramo. Astinas. Kabibas. Janabala.
No straszna wizja żonki. Chyba jakieś opowieści krążą o barbarzyńcach.
Ikano.
Dobra.
Avampa. Ibana.
Kabowoi.
Bunas.
Dobra, to wychodzimy. Żonka się zajmie przygotowaniami do ślubu, a my idziemy do ogrodów.
Hey. Uba.
No nie ma sali. Ale jest Cedani.
Ekula.
<laughs> Jaka kruszynka słodka.
Metamakava.
No nie wiem właśnie.
Elbow.
Kabadakuwa.
Tak jest. Ma rację, córeczka.
Oh.
<laughs> Pumpkin. Jak ja ją w poprzednim odcinku nazwałam? Już nie pamiętam. Aha, Bączku. Okej. <laughs> Bączek. Aha, jeszcze tego mamy, lorda.
Zui.
Aha, muszę usiąść. <laughs> Tak, teraz możesz podejść.
What the? Zoom. Zui. Zoom. Zadu. Hey. Za.
No, przyniósł nam złoto, więc super. I przechodzimy sobie do kolejnego tygodnia. Aha, jeszcze tej samej nocy.
Kuiwaya.
Oh, bye. Bye.
Azufa.
Tak, wyślij generała.
Ka. Kuiwaya.
Okej. I teraz mamy tydzień piąty. Czy ja chcę coś tutaj kupować? Na razie nie. Na razie wydatki zostawmy, bo się boję, że będą potem większe. Okej, generał.
Boy.
Boy, boy. Do what? Ba do boy. Hut do. Do ba boy.
Bai.
Dobra.
Ubai. Gaba.
Okej.
Kua.
Oh,
Czyli mamy teraz dostępną mapę, dzięki której możemy eksplorować otoczenie, okolice i wysyłać ewentualnie wojsko albo generała. I ja bym chciała wysłać generała do wschodniego posterunku. Okej. Dobra. Generał wysłany.
Ubao.
I mamy 4 tygodnie na zorganizowanie ślubu.
Ubai.
I usunięcie posterunków.
Iwa. Habao. Kabao.
No właśnie.
Awai.
No właśnie. I teraz zacznie się to, co najgorsze. Już nie będę chyba tracić złoto na każde życzenie, zachciankę naszych poddanych.
Albo uka. Kuba atago. Estebu. Eke u a.
Kuiwaya.
Auvatila. Ilakano. Kuva upa. Kwana hira.
Okej, mamy prośbę naszej potencjalnej sojuszniczki. Jakiś tutaj kłamca krąży po królestwach w takim razie. Jak on wygląda?
Ibabo.
Uta efakano.
Brudny kremowy fartuch i ciemnozieloną koszulę.
Iwa ua.
Aha.
Iu. Tibawo.
Uga.
Czy ja to zapamiętam? Czy ja muszę zapamiętywać, że on ma kapelusz, fartuch i zieloną koszulę, tak? Ciemnozieloną. Zobaczymy, czy ja to zapamiętam.
Bloom. Truth. Ba.
Super. Kupiec.
Baba Dutabo. He. Amino Bobido. Tamompino. Shabono. Abababuna.
No właśnie, i teraz czy wykorzystywać? <clears throat> Czy dać mu te złoto i rzeczywiście będziemy zarabiać? Czy nas tylko naciągnie na kasę? Szczerze mówiąc, jak nagrywałam za pierwszym razem, odmówiłam mu. Ale może teraz jednak wezmę to. No, zróbmy to. <laughs> Nie wiem, czy to się opłaci, ale dobra.
Oibaka.
Akabatibi. Kibibabadu. Kibibab.
No, tylko wróć ze złotem.
Yaboa.
Elena.
Ojej.
Mase. Elakana. Alawi.
A, co z Dustym?
Kuwaya.
Ijona.
Doi baboy.
Ishikuku. Uwa.
Ojej.
Uba. Wada dabo.
Done. You. Dole.
No nie mogę.
Abadaya.
Awiriwa.
Daboya.
Och, ta cydanie jest najsłodsza.
Asino.
The Matigan Topo. And bring ma. Si.
Ech, no weź. Weź zapasy. To jest chyba ostatni tydzień, w którym cokolwiek rozdaję.
Oba kubaye.
Fatima. Oh?
No zaraz zacznie się przyciskanie pasa i tyle będzie. Czy ja mogę coś zrobić? Wstawaj. Wstań i wyjdź stąd. Tak.
Hmm. Yaboa.
Okej. Nie ma naszej córeczki. To idziemy do ogrodów. No i tutaj mamy Asalię, bojowniczkę, <laughs> widać.
Pake.
Kaboy.
<laughs> No z mieczem na siostrę to by było.
Ufakanala.
Daboy.
Estokul.
Daboa.
Ubana. Agana ishta.
No i dobrze, nauczy się sztuki. Sztuki? Jakiej sztuki? <laughs> Sztuki wojennej.
Ib.
I będzie potrafiła zadbać o siebie.
Mensena. Una.
Ki.
Atuna.
Ah. Ibadabo.
No właśnie, proszę się nie kłócić już.
Ivota.
<laughs> Co za dziecko.
Oh.
Wasnama. Unhalaka.
No tak, tak, moja droga.
Badubo. Ibabo.
Inakovo. Be au abata. Istuva kuna.
Oi dabo. Dibawo.
Inosto.
No, pierwsze ćwiczenie, pierwszy trening.
Unasta.
Oczywiście.
Kuiwaya.
Afugata.
Doi.
Waka. Istomo.
Goya.
Ilakano. Wana.
No.
Biwoi.
Akono.
<laughs> Wcale. Dobra, wychodzimy stąd. I idziemy do żonki.
Ina.
Oi.
Alakavuna.
No, ładnie, ręcznie robione dekoracje.
Odoiba.
Ubala. Gavanilas. Kavinosta.
Uba taiboa.
Uva.
Okej. I przechodzimy do kolejnego tygodnia w takim razie. Jak myślicie, co nas czeka? Cóż to się stanie? <laughs> Okej, jeszcze nie zarabiamy. Jeszcze nie zarabiamy, ale mam nadzieję, że to się zaraz zmieni. I teraz pytanie, czy kupimy te kwiaty. Na razie. I mamy tydzień szósty. I nowych petentów. O, generał.
Boy, boy. Boy, boy.
Okej. To od razu go wyślemy na zachodni posterunek. Tak. To jest najważniejsze w sumie w tym momencie, żeby ogarnąć wrogów obok królestwa.
Bre convenient.
No, znowu cię ścigają pewnie.
Koi.
Fanano.
Straszna zbrodnia.
Double fin pe. But me no.
Inu.
Tabuwa. Obawa.
Istabo. Oh, nasty. Kalana.
Tak.
Oi.
Poradzisz sobie sama.
Oi, badai. Boy, doi. Hey, obayawa. Obai.
No, ale wysłałam generała już na posterunek, więc...
Elbow. Oi, debo.
No, na razie nie jest tak źle z tym szczęściem w królestwie.
U.
<laughs> No, ten głos jest śmieszny. Ale kupimy te lekarstwo, bo rzeczywiście lepiej mieć niż nie mieć.
Oi.
No, dobra, dobra. <laughs> Okej.
Oi, oi.
Robimy to właśnie. I chyba tu już nie... Zobaczę, czy ja coś tutaj miałam do zrobienia jeszcze. No chodźże. Aha, tak. Z żonką coś porozmawiać mamy.
Ana.
Doiva.
Di alva. Akudu.
No trochę się nie dziwię Lorsuli, że nie chce się angażować.
Wala ba uba.
Eko. Evona. Ekelavo.
No dobrze.
Ikana.
Okej. No wiele tutaj się nie działo w tym tygodniu. Chłopie, wyjdźże. Okej, to tydzień siódmy teraz. Podsumowanie. Robimy się coraz bardziej biedniejsi. Słabo, słabo. I mamy tydzień siódmy. Ale tydzień siódmy sobie już zagramy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten się nagrał. <laughs> I mam nadzieję, że się podobało. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!